Mamo, tak, to ja.
Nagrywa się?
No.
Ej, ty, nawet dobrze. Ej, trochę. O.
Dobra. Gramy dzisiaj w CS-a, Port Bay. Tak. Jak widzicie, ładnie, ładnie się nagrywa. Dobra, zmienimy kogo innego. O Jezu, jaki TCS Full 890, jaki dobry, jak nawala.
Ujo!
A jaką ma broń? Ma M4A1 chyba. Nie, ma AK-47.
Ja sobie kupuję Uga. Ug jest zajebisty.
Dobra, wygraliśmy. Tak? What?
Dobra, z Uga idę, laski. Kto ma bombę? Dimas Darkness. Czekaj.
Żeby go nie zabito.
Mam granata. Żryjcie granata.
A!
Kuźde.
A nie, to jest mój. Dobra. What? Chodźcie.
Jak on tam widział, że ja tu jestem?
A Jezu, zabito mnie.
O, daj se cięcie, dopóki nie będziemy gotowe.
Witamy po krótkiej przerwie. Tak, ze mną gra Religa Hornet. Dobra.
Hejo, ja nie nagrywam, bo nie wiem jak. On to tak <laughs> śmiesznie nagra. Nagra to.
Jezus Maria. Jak ciemno. Ciemno jak w dupie. Dobra. Ładować broń. O, o. Gościu mnie zabił ze snajpery. Kapi, grasz?
No gram.
Dobra, ja na ciebie patrzę. Wszyscy na ciebie patrzą.
Nie! <laughs> Daj cięcie.
Dobra, witam. O, już się zaczęło. Ja to będę patrzył. A, dobra, nie idę tam. Tam idę cały czas, idę za moją grupą. Aha, oni mają tu skrytkę. Do snajperowania. What? Kapi!
Zabiłem cię?
No!
Tak! Od tyłu cię schowałem.
Dobra, chyba daję. Za chwilę wrócę. Cięcie. Ej! Witam po długiej przerwie. Tak.
Mamy AK-47.
Wygraliśmy!
Woohoo! Wygraliśmy.
Dobra, to ja idę wszystkim.
Ej, ty, idę za tobą.
Czemu?
Bo mi się chce.
A.
Na klaty!
Gdzie oni są?
No właśnie.
Pierwszy. <laughs>
Ktoś mnie zabił.
A.
Ktoś cię zabił?
No.
Fuck.
Jest!
Wygraliśmy.
Ale ja biorę snajpera.
Wygraliśmy ten meczyk. Wygraliśmy ten meczyk. O kurde.
A, bomba ogłuszająca.
Bo... Strzelaj wszędzie!
Oślepiająca.
Strzelaj wszędzie! Co ja strzelam?
Wygraliśmy.
Mogłem tam nie iść.
Ej, no co mi snajperką to tak.
Ej, co to jest? What? Co? Kopi. Dobra, wszyscy mnie słyszycie.
O!
Jest, zabiłem tego, co cię zabił.
Ja chcę inną broń.
Zabiłem tego, co cię zabił.
Tak?
Mhm.
Ja ługa. Nie! Zła broń! Złą mi dali. Ja tej nie chciałem. Dali mi Izila.
Zila?
No.
To piłkarz. <laughs>
Czekaj, jak to ci się... Uzil! Sorry, Uzil.
No. Jak to zrobić?
Jak pięknie noża mu zakopał.
Aha! Czy wiem, jak nagrywać?
Nie, co? No! Jak on to? Niszczyli mnie. Jak ty to chcesz nagrywać? He?
Nie wiem.
Ja ty tak nie nagrasz tego. Gdzie? Gdzie się spełniłem?
A gdzie? U złych?
Nie!
To gdzie? Jest! Mogę tak nagrywać!
Ale jak będziesz trzymał? Ja, no to też. Zabiłem jednego.
Nie wiem, czy dobrze będzie się...
A żyjesz?
Nie, bo mnie ktoś zastrzelił. A co?
Ja się schowałem u nich i zabiłem gościa pierwsze, a on nie drugie.
Okej. Trzeba to przybliżyć. A nawet się nie ruszyłem. Wow! Headshot! Może to wygramy, Kapi?
Zabili. No, dobra, <laughs> zawsze wygrywamy.
Płacę.
Ej, tutaj za tobą jestem.
Gdzie? A tutaj.
Ej, to jest spluwa. A, nie wziąłem jej. Wziąłeś mi spluwę.
Chodź.
Wziąłeś ten?
No.
A jaką wziąłeś broń?
Nie wziąłem.
He?
Nie wziąłem jeszcze.
Nie? To jaką masz?
W ogóle nie mam. Nie mam, tylko mam nóż.
Nie, widziałem jakąś broń.
I to patrz! Po tej broni jest nóż.
Uuu. Co to było?
Coś.
A tablet jest naładowany?
No.
Ile ma procent?
Teraz ma 30.
Hmm?
Teraz ma 15. Jest! Zastrzeliłem jednego!
Wow! Ile to ja zabijam nożem? Przez ścianę mnie zabił.
To ja też przez ścianę. Chociaż, że nie mam AK. Tylko mam M4A1.
No to o tym mówiłem, wiedziałem, że masz jakąś broń.
O, o. Wyłączyło mnie.
Już się zabili?
Nie, tylko mnie wyłączyło.
La, la, la.
No to pa! Pa, pa, pa. Wyłączyło mi się. Wyładowało mi się. A miałem 15%.
Ale włączył ci się?
Wyłączył mi się sam.
<laughs> Ale se długo nagrał.
Nagrałem to 8 minut. To pa!